Święto ognia. Zielone soboty i pracujące niedziele. Pozłacane topy bazylik zajęte żarem. Kochaliśmy się, nie było już nic do zrobienia. Chociaż wrzesień skup zboża oferuje węgiel. Pozłacane topy bazylik zajęte żarem. Popioły objęte orbitą, skoszone żaglem. Chociaż wrzesień skup zboża oferuje węgiel, podchodzisz mi do ust sienicami, bruzdnicami. Popioły objęte orbitą, skoszone żaglem. Poniesie nas haust dymu i żarliwość. Podchodzisz mi do ust sienicami, bruzdnicami, chociaż tyle wokół jeszcze jest powietrza. Poniesie nas haust dymu i żarliwość. Decydującym dystychem wsadź to między bajki. Chociaż tyle wokół jeszcze jest powietrza, chociaż jeszcze sporo zostało u źródła. Decydującym dystychem wsadź to między bajki. Kochaliśmy się, nie było już nic do zrobienia, chociaż jeszcze sporo zostało u źródła. Zielone soboty i pracujące niedziele.